Jeśli chcecie wiedzieć, jak zbudować fosę i most zwodzony w Dwarf Fortress, to jest to w sumie prostsze, niż się wydaje na początku. Żeby zbudować most zwodzony, to wchodzicie sobie tutaj mm, w konstrukcję, klikacie na most i proszę bardzo, tutaj macie pokazane, w którym kierunku most powinien się mm, przesuwać, z której strony znajduje się mechanizm. W moim przypadku to nie wiem, czy to w sumie teraz widzicie, ale jeśli spojrzymy bliżej na ten most, to tutaj jest taki mały mechanizm widoczny, tak? Dlatego, że wybrałem tą opcję. Mechanizm jest z tej strony i ten most zbudowałem po prostu w taki sposób. Tak go budujecie. Możecie też oczywiście wybrać tak, żeby mechanizm był z trochę innej strony. Możecie zrobić taki most, po prostu patrzcie na to, gdzie znajduje się to koło zębate. I teraz, jak ten most obsługiwać? Musicie zbudować sobie dźwignię. W zakładce z machinami i płynami budujecie dźwignię, lever i możecie ją postawić w sumie, no nie musi być zaraz obok, możecie ją postawić gdzie chcecie, w miarę blisko, ale też nie musi być jakoś super blisko. Na przykład ja swoją dźwignię mam tutaj, tutaj, czyli jest to dosyć spory dystans pomiędzy tym mostem a dźwignią. No i jak postawicie sobie taką dźwignię, to wchodzicie w dźwignię i najpierw musicie kliknąć na przycisk Link Lever, czyli połączenie dźwigni. Jak klikniecie sobie połączenie dźwigni, to będziecie mogli wybrać sobie dowolny mechanizm, właściwie dowolny przedmiot, który posiada jakiś mechanizm w sobie i musicie kliknąć na e, ten mechanizm. Ja tego nie mogę zrobić teraz tutaj, bo już to połączyłem. Ta dźwignia już jest połączona z tym budynkiem. Jak wejdziemy tutaj, to widzimy, z czym ona jest połączona. Jest połączona właśnie z tym budynkiem i możemy kliknąć tutaj, żeby nas przeniosło do tego budynku, jak nie jesteście już pewni, do czego ona to właściwie jest połączona. I teraz jak chcemy ten most podnieść, no to po prostu klikamy pull lever i jak chcecie, żeby to zrobiło, zostało, zostało zrobione szybko, to klikamy na wykrzyknik. To wtedy jakiś krasnolud od razu zacznie biec w kierunku tej dźwigni, żeby ją jak najszybciej pociągnąć. E, teraz to zrobił w sumie, ale nic się nie stało. Niech to zrobi jeszcze raz. A nie, to po prostu działa z chwilowym opóźnieniem. Ups. <laughs> No i widzicie, że teraz ten most poszedł do góry. Moje krasnoludy jeszcze na razie są w stanie tutaj przychodzić, bo ta fosa jeszcze nie została zbudowana. Jak chcecie zbudować fosę, to musicie wejść sobie w zakładkę kopania i po prostu zbudować e, kanał.
Ta fosa nie musi być jakaś głęboka, ona ma bardziej w sumie spowalniać przeciwnika niż go zatrzymać. W takiej fosie przeciwnik może jeszcze przypłynąć, ale jak chcecie zbudować taką faktycznie e, głęboką fosę, to zjedźcie po prostu poziom niżej i wykopcie jeszcze jeden kanał tutaj. E, może ta fosa też być w ogóle szersza, jeśli chcecie, to już jest wasza własna inwencja i decyzja, jak tą fosę sobie e, zrobicie.